Hejka, hejka! Witajcie na kanale Rysownicy Bez Licencji. Po tym jakże długim czasie, w którym były wakacje, ludzie jeździli w różne, do różnych krajów, może spędzili ten czas na rysowaniu i innych rzeczach. Ale chciałbym Was powitać z powrotem. Tutaj, jak widzicie, w, e, na obrazie pojawiają Wam się materiały, jakieś szkice, a są to materiały, które właśnie używam w tym odcinku do zrobienia pandy, e, takiej trochę bajkowej pandy, ponieważ było to moje zlecenie, e, a zaraz o nim opowiem trochę więcej. Więc pewnego słonecznego, upalnego dnia zadzwonił do mnie telefon, a dokładnie znajomy mojego brata, czy mogłem wykonać rysunek dla jego dziewczyny na urodziny. Ja mówię, no dobrze, nie ma problemu, tam uzgadniamy i myślałem, że chodzi o portret, ale okazało się, że nie chodzi <clears throat> o portret, tylko o rysunek pandy i to takiej bajkowej pandy, więc miałem w sumie trzy szkice. Ten, który teraz widzicie, najbardziej podpasował mojemu klientowi, że o, o to właśnie mu chodziło. E, więc jak widzicie teraz tutaj na ekranie macie e, taki trochę speed drawing. Niestety w pewnym momencie wyłączyła mi się kamera, więc będzie tylko e, głowa zrobiona na tym filmie. Ale cała panda już jest gotowa i zobaczycie pod koniec zdjęcia. Ale tak, zadzwonił do mnie telefon, czy mogłem wykonać właśnie rysunek pandy takiej bajkowej. Ja mówię jasne, bo ogólnie pomysł jest taki, że ta panda ma pójść jako grafika na bluzę, właśnie jako prezent urodzinowy dla jego dziewczyny. Dla dziewczyny przyjaciela mojego brata. O, tak to ujmę. Dawno nie nagrywałem i teraz ciężko mi się, <laughs> ciężko mi się nieraz wysławiać. Przepraszam też trochę za mój głos, ale mam trochę zachrypnięty głos. I do tego te upały nie pomagają, ponieważ e, jak pewnie odczuliście na własnej skórze, w tym roku upały były przeokropne. I ktoś musi do mnie wypisywać. <laughs> Ale upały były przeokropne. Ja osobiście miałem taką sytuację, że pewnego dnia jak wróciłem do domu, usiadłem na kanapę i, i zasłabłem. Dosłownie zasłabłem. Yy, przez jakąś godzinę nie było ze mną kontaktu, trzeba było dzwonić na pogotowie. Yy, po prostu mnie temperatura dobiła. Ja na przykład słyszałem niektóre osoby, które no, miały trochę gorzej albo no, nie dały rady z tymi upałami. Nie wiem, czy mogę zbytnio mówić na YouTubie, żeby YouTube nie zdjął filmu. Ale tak, więc mam nadzieję, że wy w te upały dobrze się, o, dobrze się Nawadnialiście, o, że nie wychodziliście też zbytnio nieraz z domu, jak były takie mocne upały, no bo to też nie jest dobre dla zdrowia po prostu. I jest to niebezpieczne, to po pierwsze. Więc mam nadzieję, że z wami wszystko było w porządku w te wakacje. Ogólnie wracając do rysowania, to pewnie niektórzy, którzy mnie obserwują na Instagramie, zauważyli, że nic dawno nie wleciało na tego Instagrama od maja. Jest to właśnie spowodowane tym, że miałem wakacje i rysowałem, tylko nie wrzucałem wszystkiego, bo niektóre to były takie szkice na szybko, a też chcę mieć ładne dosyć portfolio, portfolio na Instagramie. Ale za niedługo wleci zdjęcie świnki morskiej i pewnie z tego również się pojawi film, mam nadzieję, ponieważ jest to świnka dla mojej znajomej, która, no świnka niestety odeszła, więc pomyślałem, że będzie fajnym pomysłem, żeby zrobić taki rysunek. Ja za ten rysunek nie biorę pieniędzy, bo to była po pierwsze moja e, inicjatywa i, i mój pomysł, więc nie chciałbym nawet brać za to pieniędzy, bo jest to też dla mnie przyjemność. A że znam tę osobę bardzo dobrze, to, e, to nie ma takiego problemu. I chciałbym też tutaj pozdrowić Szymona, e, ma, na Instagramie nazywa się Szemrord, e, za to, że jak na przykład miałem wolny wieczór czy coś, to też mógł ze mną pogadać o rysunkach czarno-białych, ponieważ Szymon też się tym zajmuje i nieraz właśnie mi też doradzał, również tworzy bardzo ciekawe prace, więc tutaj go pozdrawiam. I tak, i w sumie to tyle. Wiem, że ten odcinek jest trochę nie na temat, bo tu dużo tematów poruszam, ale to jest w sumie pierwszy film po wakacjach, następne już będą bardziej dopracowane. Teraz chciałem tylko tak z wami się przywitać, pogadać trochę. I przepraszam za dźwięki w tle. Ale no niestety jest jak jest, nie mogę nic na to poradzić trochę. Ale tak, chciałbym was bardzo serdecznie pozdrowić i oglądnijcie ten odcinek do końca, bo może coś mi do głowy, do głowy wpadnie, że będę chciał wam powiedzieć. A w sumie to mam do was jedno pytanie. Czy wy w swojej karierze, osoby, które rysują, mieliście jakieś ciekawe zamówienia albo ciekawe historie z zamówieniami? Jeśli tak, to wpadnijcie e, do komentarzy i możecie tam zostawić jakąś ciekawą historię. E, ja wszystkie komentarze czytam. E, nie wiem, nie na wszystkie nieraz odpowiadam, ale na pewno ten, ale na pewno wszystkie czytam. E, więc tak, <laughs> możecie coś ciekawego napisać, jeśli mieliście jakąś historię. A i chciałem wam powiedzieć jedną rzecz. O, e, za jakiś czas nasze filmy również będą miały Napisy po angielsku, żeby zyskać również większą widownię, również tą e, z innych krajów, które na przykład nie rozumieją polskiego, bo wiadomo, to jest normalne, nie wszyscy rozumieją e, e, osoby, które nie są z Polski, ale za niedługo właśnie filmy będą również z napisami angielskimi, więc to takie jedno ogłoszenie parafialne i zaraz zobaczycie właśnie skończoną pandę, więc poczekajcie do końca. A ja Was jeszcze tylko zapraszam do zasubskrybowania, pozostawienia lajka i jak mówiłem, do napisania jakiegoś ciekawego komentarza. Bardzo nam to pomoże w rozwijaniu dalszych filmów, w nagrywaniu dalszych filmów i w rozwijaniu naszego kanału. Ja Was serdecznie pozdrawiam cieplutko, a z tej strony mówił Mati.